Ach, kochani, co my dzisiaj mamy? Kawał przepysznej historii, absolutnie fascynująca epoka i postacie, postacie, które znamy jedynie z kart podręczników historii, a które dzisiaj ożyją na kartach wyjątkowej powieści. Zapraszam Was serdecznie. Hej, hej, moi drodzy, w ten cudny wrześniowy dzień wita Was Olga z Wielkiego Buka. W moich rękach Romantyczni Doroty Ponińskiej, absolutnie fascynujący pierwszy tom fantastycznego cyklu tej autorki od wydawnictwa LIRA. Przed Wami opowieść, która w fascynujący sposób łączy fikcję literacką z faktami historycznymi, a robi to tak pysznie, tak przystępnie, że nie sposób się oderwać. I nic, tylko czekać na kolejne części, tym bardziej jeżeli jesteście miłośnikami literatury, tym bardziej jeżeli uwielbiacie historię. Rok tysiąc osiemset piętnasty. Rzeczpospolita Obojga Narodów zniknęła z mapy świata. Starsi pogrążają się w apatii, w nostalgii za tym, co utracone, w tęsknocie za przeszłością. Dorasta jednak kolejne pokolenie, a pośród nich Maurycy, młody litewski szlachcic, któremu marzy się Wilno, marzą się studia, marzy się młodość pośród książek literatury. To właśnie pośród tych wileńskich uliczek przyjdzie mu stać się jedną z tych rodzących się romantycznych dusz, przeżyje tam swoje miłości, namiętności, przyjaźnie. Nadchodzi czas niesamowitej słowiańszczyzny, stowarzyszeń literackich jak Filomaci czy Filareci i również czas, epoka raczej czucia i wiary z romantycznością Adama Mickiewicza na czele. A wokół tych romantycznych dusz i romantycznych postaci wielka polityka, układy i niespełnione obietnice, które mogą prowadzić tylko w jednym kierunku. Tak właśnie, kochani, tak pięknie i przystępnie powinno pisać się o historii, o czasie wielkich przełomów i o ludziach, którzy tworzyli minione epoki. Dorota Ponińska z rozmachem maluje przed nami rodzący się świat wielkich intelektualistów epoki romantyzmu właśnie. Razem z bohaterami przemierzamy wileńskie uliczki, zanurzamy się w tamte niemal magiczne zaułki, odwiedzamy kawiarnie, odwiedzamy salony, gdzie wtedy toczyło się życie towarzyskie i podsłuchujemy tych rozmów. Z zachwytem obserwujemy zachłyśnięcie się ludowością, obserwujemy ostatnie słowiańskie wzloty i bierzemy udział również w ostatnich pogańskich obrządkach. Ta powieść to mickiewiczowska romantyczność wcielona. Pełna młodzieńczych ideałów, tętniąca mocą tysięcy młodych, pełnych nadziei serc. Dorota Ponińska zadbała tutaj o każdy możliwy szczegół, słuchajcie, tworząc taki obraz epoki, do której chcielibyśmy się przenieść, choćby na chwilę, choćby na moment. Czuć w jej powieści tę historyczną pasję, widać w tej opowieści miłość do literatury. Widać też tutaj ogromną wiedzę, którą dzieli się z czytelnikiem, ale robi to w taki sposób, że nie sposób się oderwać. A najlepsze w tym wszystkim jest to, że Romantyczni to jest dopiero pierwszy tom tej wyjątkowej, fantastycznej, historycznej trylogii, która tak mnie zachwyciła i nie mogę się doczekać, by poznać kolejne losy bohaterów.
A teraz, kochani, razem z wydawnictwem LIRA zapraszamy Was na konkurs pierwszy tom Romantycznych do wygrania, a pytanie konkursowe brzmi: gdybyście mogli się przenieść w jakąkolwiek epokę historyczną, to jaka epoka by to była i dlaczego? Swoje odpowiedzi wpisujcie w komentarzach pod filmem. Konkurs trwa do końca października, a ja na dniach wybiorę jednego zwycięzcę. Tak właśnie powinno się pisać o historii, o literaturze, tak by przyciągnąć uwagę czytelnika, by zachwycić, by oczarować. I to robi właśnie Dorota Ponińska. Nie mogę się doczekać kolejnych tomów. Poczytajcie sobie również o tej powieści na blogu Wielkiego Buka, jeżeli wolicie poczytać, a my widzimy się już niebawem. Do zobaczenia! Pa, pa! Jeśli jeszcze tutaj jesteście, to nie może Was ominąć zestaw książek na jesień, dwadzieścia wyjątkowych tytułów i filmik tworzony właśnie z Wami. A jeśli jesteście nowi tutaj na Wielkim Buku, to witam Was serdecznie. Rozgośćcie się, rozejrzyjcie. Mam nadzieję, że Wam się tu spodoba. Jeśli tak, zapraszam do subskrypcji. Do zobaczenia!